Witam w kolejnym odcinku z Farminga siedemnaście. E, Dzisiaj będziemy, to będzie druga część zbierania baryłek złota. Yy, tak, z bar, baryłek złota. Nie zapomnij o zasubskrybowaniu kanału i lajkowaniu i komentowaniu filmów. Yy, dzisiaj ostatni, nie osta-, dzisiaj będzie odcinek ze zbieraniu tych baryłek. Bo, dzi-, bo zostało nam ich... Bo ostatnio było sześćdziesiąt dziewięć, teraz zostało nam trochę. Ja tutaj te wszystkie maszyny takie zostawię. Mm, dobra, tu wysunę rurę. Dobra, tym pojadę tam. Nie wiem, co to się robi, później to się posprzeda. O, dobra, trzeba to włączyć. Kolejny odcinek to będzie z Farminga dwudziestki piątki, a później z, z O H V. Jak wam już tam kiedyś mówiłem. Mm, poczekaj, kiedy będzie ten odcinek? A, yy, po tym odcinku z O H V, co było, co wyszło dwa dni temu, to tam się trochę tam poddenerwowałem, bo tam nie wiedziałem o połowie rzeczy, ale się dowiedziałem tak, że yy, żeby z-, zbudować sam całe auto, to trzeba mieć jakby masę zbudowaną, czyli jak to powiedzieć, czyli trzeba trenować, żeby wyciągnąć, wyciągnąć silnik, u-, y, skrzynię biegów i tak dalej, bo się tego, to, tego dowiedziałem. To ja muszę, te, tam będę musiał poćwiczyć i tak dalej, to wtedy mm, będziemy mogli zbudować mm, po prostu swojego sama, czy ten pojazd z rurek, to wtedy będziemy mogli zbudować go. Tak od zera od zera. To na razie się, się tym nie zajmuję, później po prostu będę tym się zajmować. Dobra, mm, zatrudnię tu pracowników i pójdę zbierać już te. Dobra, Jezu, chwilka, muszę się ustawić tutaj, dobra. I tutaj, dobra. Sześć-, na sześćdziesiąt dziewięć zakończyliśmy. I polecimy teraz, dobra, polecimy na lewo. Są trzy nawet, o kurde, dobra. Tu nie ma. I tu będą. Jednak nie. Jedna. Mamy siedemdziesiąt, gdzie to? O. Jeszcze trzecia. trzydzieści siedem. No to będzie takie troszeczkę trudne, bo... A, myślę, że tam będzie. A gdzie polecimy? Yy, no. A będzie trudne, bo będzie na budynkach, to ja będę musiał sobie jakiś ciągnik załatwić, czy coś takiego.
Yy. Dobra. No bo dostaniemy milion i jak sprzedamy wszystkie maszyny, to już będziemy mogli... Już będziemy mogli jakieś nowe maszyny kupować. Skupimy się na, na, na zarabianiu, na, na główny przychód, a później będziemy tak się po prostu rozwijać i tak dalej. Zaś w dwudziestej piątej farmingu to tam... To tam wiecie... O ja, nie, proszę, nie, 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 dobrze. To tam to, to wiecie, to na razie na dwudziestej piątej taka akcja jedna, ale to, to wiecie. Ja to nagrywam z wyprzedzeniem czasami te filmy. To wiecie, to nie wiem kiedy, który będzie odcinek nawet. Bo dwudziestej piątki nie mam nagranego, praktycznie mam tylko jeden, a to jest trzeci odcinek z siedemnastki. No wiecie, to ja tam różnie nagrywam. Bardzo różnie. No wiecie. Dobra, polecimy tam. No i po tym po prostu już będziemy się rozwijać i tyle. Na pewno będziemy soję, bo ona jest najlepsza. Do, do, skup, do sprzedaży jakby i kiszonkę to to poczekaj, gdzie to jest? Mm. A tu leży, dobra. Jeszcze dwadzieścia pięć. A i ty! A to tu będzie. Tak? A, no przy kamieniu. O nie, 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 nie. O, o kurde. Paweł Jumper będzie skakał, będzie, będzie. To są dwie baryłki w ogóle koło siebie. O, pa, kurde. Jedna i druga. Mm, to tu będzie. <clears throat> Jeszcze dwieście, dwieście, dwadzieścia.
O panie, Paweł Jumper. Dobra, chlub. A, no wiedziałem. Dobra. No już zresetujemy auto, bo nie ma po co. Już nie ma, yy, po prostu, no. Mm. Ja to auto zresetuję. Resetuj. Ja tak na szybko. Mm, co tu wziąć? Ładowar-, ładowarkę. No nawet tą najtańszą. Już nie będę szaleć. Wypożyczyć. Wypożyczę. Mm, kurde, nie stracę. Niech stracę. Dobra. No panie. To tu się namachać tą myszką. A nie kilka, nawet chyba z dziewięć, dziesięć gdzieś będzie na dachu. Właśnie ty baryłek. To wiecie. O kurde. To tak trzeba będzie robić na teraz. W tym odcinku jeszcze pewnie sprzedam maszynę, a w kolejnym już będę już kupować te wszystkie maszyny. To tu chyba. Tak. Czy to nie tu? Dosłownie jakby tutaj to by było. A, super. Czy nie wszędzie jest na dachu? O panie. Najgorzej. Zablokowany. Co? Ja mam... Odpowie mi ktoś na pytanie, czemu ten pracownik stąd dojechał tutaj? Jak? To jest, to, to jest dosłownie niemożliwe, że pracownik aż tak daleko dojechał. Nie, to coś się... Coś się zbugowało. Dosłownie się zbugowało coś. Dosłownie. Dobra. Pyk. Dobra. Ja tu jeszcze baryłek. O panie, trzy tam jeszcze u góry są.
Mm, dobra, od tej strony spadnę tu. Albo nie spadnę. Proszę. Żebym wskoczył. Jest. A, zgasiłem. Dobra, tam chyba osiemdziesiąt było, nie, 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 nie zauważyłem. O kur... Nie, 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 jest! Wiedziałem, że się da. Jak to wod- wody spadnę, to będzie źle. Bardzo źle. Nie przejedzie się. W prawdziwym życiu to by, to by się przejechało na pewno. Ale fajnie tak wrócić do klasyków jakiś. Wiadomo, że to nie klasyk, są starsze wersje. Ale i tak to ma dziewięć lat. Jezus, poczekaj. Dobra, sobie muszę myszkę zmienić. Nie zmienić, tylko ping w myszce. Mm, tu. Dobra, czyli te na pewno są, można sobie. Dobra, ja już to po prostu pojadę takim normalnym autkiem. Sobie normalnym autkiem, kurde. Se pojadę. Mm, może tu wskoczę o tak, ale to nie wiem. Tak. Gdzieś nigdzie się da wskoczyć, ale nie zawsze. Mm, dobra. O panie, tu pick-upem. Mhm. No nie widać nigdzie to przy drzewie albo przy kamieniu. Zawsze tak praktycznie jest. O, tutaj się uratowałem, a tu pyk człowiek.
Jeszcze jedenaście. Będziemy mieli milion. Mm, bardzo dobrze, bardzo, bardzo. Milion hajsu to milion dolarów, to wiecie. A nie, to na, na tamto nie będzie nam po, po, potrzebne już. Dosłownie. Bo tu z osiem, siedem. Nie widziałem. Dobra. Ile? dziewięć. Kamyk. Zgadłem. Nie, nie mam nigdzie podpowiedzi, gdzie co jest. Ja taki to nie jestem. Ja to po prostu pamiętam z kiedyś. Z kiedyś, czyli kilka lat temu. To tutaj było po w środku. Tak. Pomyliło mi się. No. Oj, sorry. Mikrofon bije jak nie wiem. Nie wiem, czy to słuchać na nagraniach, ale jak to, jak będzie to słuchać, to takie trzaskanie, to walnę, walnąłem kilka razy mikrofon. To przepraszam za to. No to tam na górę trzeba wyjść. Mm. Dobra. O. Pięć zostało. No to będzie ostatnio. To po torach można się przejechać. O. I pociąg. Nowy pociąg w tej grze. Dobra, ścinamy zakręty. I chlub do morza. Dobra, tutaj jeszcze. Ale się kręcę. Dwa jeszcze. Jeszcze dwa. Tu jedno, tam. Jeszcze dwa. Niby te najłatwiejsze, ale te najtrudniejsze chyba. Nie no, tak naprawdę nie ma... No to będzie do góry trzeba wejść. Te drabinki są najgorsze, to, to, dosłownie. O, spacja i W. A, yy... Aha, no super. Ale jest mi inteligentny. Dobra. I ostatnia.
I ostatnia baryłka. Chwilka, sekundka. Dobra. Musiałem coś sprawdzić. Uuu, znajdź wszystkie, posiadaj w grze konto bankowe z siedmiocyfrowym zyskiem. I milion tym... Hu, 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 okrągły milion, super. Dobra. Mamy milion, ale to jeszcze nie koniec, bo garaż. Nie, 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 sklep. A, to jest... To jest taka gra, gdzie to wszystko trzeba zwrócić do, tak, do sklepu, sklepu. Czy mamy milion na koncie? Będziemy gdzieś około pięćdziesiąt tysięcy więcej, bo sprzedamy kilka maszyn. I co będziemy robić? Czy zaraz mm, może w owce pójdziemy? Kurde, nie wiem. No pójdziemy w owce i po prostu w zarabianie i, tyl, i na razie tyle. W owce też na jakiś biznesik. Dobra, jak się... O Jezus. A tu na fizyka jest jak to zwalnia pod górkę, to to nawet dobrze. Ciśnij gdzieś... No. Nawet nie taka zła ta, ta siedemnastka. O panie. To trzeba zrobić coś takiego, że zwróć. Nie można kliknąć, tylko tak i zwróć. Dobra. To w sumie wszy-, mm, co można resetować? Combine. Tego nie można. Dobra, zresetujemy, niech to koń-, dokończą pracownicy i wszystko sprzedamy. Okej, jakie kombajny mam? Bo najgorszy wybór z kombajnami jest. Nie tu kombajny, a tutaj. Aha, czyli to jest naj-, najlepszy. Jaki mamy? Mamy ten. Z tego, tego na pewno nie. Mm.
No taki to, to też nie no. Dziewięć. Czy taki dwieście osiemdziesiąt traktory, jakie? Nie, weźmiemy te mniejsze. Weźmiemy Ros-, Rosermasz. No, będzie. Dobra, to będziemy kupować za chwilę. To lepiej zacząć rozgrywkę od zbierania tych baryłek. Zajmie, zajmie to jak mi, czyli dwa i pół nagrania gdzieś to z pięćdziesiąt minut. Pewnie byłoby szybciej, jakby, jakby się nie, nie gadało. Ale no kurde. I byłoby pewnie jeszcze szybciej, jakby się nie, jakbyś nie było jak Paweł Jumper, czyli byś nie skakał wszędzie. Dobra. Mm. O Jezu, się kończy, o nie. Dobra. Nie chce mi się czekać. O, trzeba to klikać. Aha. O nie. Wszystko? Wszystko. Dobra, to tym weźmiemy to wszystko dosłownie do tego. No tak wszystko naraz wezmę dosłownie. A tak się tak w ogóle wam powiem, nie, mm, yy, skąd mi się, nawet sam nie wiem, skąd mi się wzięło nagrywanie tak nagle z gry sprzed dziewięciu lat. Nie, skąd? To nie wiem. Tak z, z głowy spadłem. Jak dwudziestka piątka to siedemnastka, a może później dziewiętnastka i dwudziestka dwójka. Może tak będzie, ale nie wiadomo. Bo dwudziestki piątki na pewno będzie długa seria, bo tam jest dużo rzeczy do robienia. W siedemnastce nie ma fabryk wszystkich i tak dalej, ale też jest ciekawa.
Case. Dwudziestka dwójka to mam pomysł na gospodarstwo, bo tam już, już robiłem kiedyś, mam taki, już tam jest taki fajny pomysł na gospodarstwo, taki fajny, fajny nawet. Zmieść się, zmieść, panie. Pick-upa to weźmie, weźmiemy tego innego. Nie wiem, czy w ogóle będę kupować. Dobra. To i końcówka. I sprzedajemy. Zmieści się, zmieści, panie. Dolo dosłownie. Ile hajsu, kurde. Uuu, sto dziesięć milionów. Dobra, w tym odcinku to będzie koniec. Zarobiliśmy hajs, dosłownie milion znikąd nam się pojawił. Tak znikąd po prostu, nic nie zrobiliśmy. Yy, no i w tym odcinku to będzie koniec. Yy, życzę, jak to oglądacie w ten sam dzień, który wstawiam, to życzę wam miłej nocy. Yy, no dobra, no to na dzisiaj to koniec. Na razie, cześć.